Starsza kobieta nagle zemdlała na ulicy. Widząc to, dziewczyna szybko podeszła, aby sprawdzić, co się stało. Kiedy położyła rękę na starszej kobiecie, fala mocy przepłynęła przez jej ciało. Niedługo potem starsza kobieta odzyskała przytomność. Nie tylko wyciągnęła prezent, aby podziękować dziewczynie, ale także chciała odprowadzić ją osobiście do domu. Dziewczyna powiedziała, że jest sierotą i nie ma domu. Widząc biedną dziewczynę, starsza kobieta natychmiast postanowiła ją adoptować. Po przybyciu do domu starsza kobieta nie tylko przebrała dziewczynę w piękną suknię księżniczki, ale także pokazała jej rodzinne zdjęcie, aby przedstawić członków rodziny. Jednak kiedy starsza kobieta przedstawiła swojego najmłodszego syna, jej wyraz twarzy nagle stał się bardzo smutny. Okazało się, że najmłodszy syn doznał kontuzji nogi w wypadku i od tego czasu nie mógł stanąć. Nie chcąc widzieć starszej kobiety w takim smutku, dziewczyna wniosła misę z lekarstwem do pokoju starszego brata. Niespodziewanie starszy brat podniósł łuk i wycelował w nią. Nie chciał być niepokojony przez obcych. Dziewczyna powiedziała, że przyszła tylko dostarczyć lekarstwo i chce, aby starszy brat znowu stanął na nogi. Słysząc to, niania głośno zganiła dziewczynę. Myślała, że dziewczyna celowo drażni starszego brata w jego bolesnym miejscu. Dziewczyna zaczęła płakać z gniewu. Usłyszawszy płacz, babcia natychmiast podbiegła. Zapytała nianię, co się stało. Niania była tak przestraszona babcią, że nie odważyła się wydusić słowa. W tym momencie starszy brat kazał komuś wyprowadzić dziewczynę, ale dziewczyna chciała, aby starszy brat wypił lekarstwo. Powiedziała też, że może wyleczyć jego nogę i nie chce się już z nim kłócić. Starszy brat nie miał wyboru i musiał wypić lekarstwo. Następnie dziewczyna szybko położyła rękę na jego nodze, ale nie było żadnej reakcji. Kiedy dziewczyna i babcia miały wychodzić w następnej sekundzie, wujek nagle wstał z wózka inwalidzkiego. Wszyscy byli bardzo zaskoczeni. Babcia pomyślała, że dziewczyna jest szczęśliwą gwiazdą wysłaną przez Boga. Kiedy wszyscy mieli przekazać wiadomość dziadkowi, dziewczyna zobaczyła dziadka trzymającego smutnego szczeniaka. Powiedziała wszystkim, że szczeniak ma ból brzucha i chce pić wodę. Jednak niania nie uwierzyła słowom dziewczyny. Powiedziała, że codziennie karmi szczeniaka importowaną karmą dla psów, więc jego ciało nie może być chore. Dziewczyna powiedziała, że potrafi słyszeć, jak szczeniak mówi. Dziadek pomyślał, że dziewczyna tylko chce mu dogodzić i nie potraktował jej słów poważnie. Dziewczyna nie miała innego wyjścia i sama przyniosła szczeniakowi wodę. W tym momencie szczeniak nagle wypluł złoty medal i odzyskał energię. Dopiero wtedy dziadek zrozumiał, że źle zrozumiał dziewczynę. Starszy brat zapytał nianię, skąd w żołądku psa wziął się złoty medal. Niania była tak przestraszona, że nie mogła odpowiedzieć, ale dziadek był bardzo zły i wyrzucił nianię na zewnątrz.